Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na spacerek, pokazać Wam, co u mnie teraz kwitnie. Ładnie rozkwitają y, lilie drzewiaste i hortensje też już pięknie y, zaczęły kwitnąć. Y, wykorzystuję ten moment, że jest ładna pogoda, bo dzisiaj jest bardzo ciepło, gorąco wręcz, ponad trzydzieści stopni. Po tygodniowym takich tygodniowych opadach deszczu w końcu przyszła pogoda. Jutro znowu ma padać, więc zdecydowałam się dzisiaj nakręcić ten filmik. No i przejdziemy się, pokażę Wam, jak to teraz u mnie wygląda. Mam troszeczkę zaległości w pracach ogrodowych, bo mamy teraz te zbiory wiśni, wcześniej porzeczki, a że są dwie wiśnie, to naprawdę jest bardzo dużo tych wiśni. Wczoraj, wczoraj córka była, to też trzydzieści litrów uzbierała, bo po prostu sama bym nie przerobiła tyle tych owoców. No, a wiadomo, że przy słoikach, przy tej pracy, no to wtedy nie ma czasu w ogrodzie działać. Tak, tutaj o, pokażę Wam hortensję Polar Bear. Tak, tu pięknie sobie ładnie zawiązuje kwiaty. A tu ogrodowa, takie są przywiędnięte, bo wiadomo, bo jest gorąco. Dla hortensji nawet w cieniu, jak jest ponad trzydzieści, to one tak, tak więdną, ale na wieczór się normalnie podnoszą. Budleje też zaczęły kwitnąć i przyciągają motyle. O, i nawet jest rusałka osetnik, a tak bardzo ostatnio mało ich jest. To jest rusałka osetnik, bardzo piękny motyl. Są tutaj rusałki pawik, rusałki admi-, admirał, latolistek cytrynek i te wszystkie kapustniki, nie kapustniki, bardzo dużo różnych motylków. Tutaj, <laughs> tutaj zasiał mi się pomidor pod palmą koktajlowy. Musiałam e, przynieść, e, dodać tutaj kompostu z nasionkami, także zostawiłam sobie tutaj tego pomidorka, nazwałam go pomidorkiem palmowym. Tutaj pod Waszyngtonią sobie rośnie. A tu chciałam Wam pokazać, e, to jest e, tojeść bulwiasta. Bardzo mi się podoba, bardzo piękna jest. I powiem Wam, że tak późno startowała, myślałam, że ona nie przetrwała zimy, ale żyje i jest bardzo piękna. Nie wiem, czy uprawiacie tą tojeść. Mi się bardzo podoba. Trochę po tych deszczach zmarniały te, te surfinie. Lawendy też już do obcięcia. Tu już juki przekwitły. Po prostu trochę się nazbierało tego, tej pracy. Tu jest biała budleja, dopiero zaczyna rozkwitać. Zobaczcie, jaka ona jest ogromna. Jak ona urosła. Tu róże już będą też powtarzać kwitnienie. Oczywiście Wyszła plamistość po tych deszczach. Tu funkie też zaczęły kwitnąć. Pięknie kwitną funkie. Tutaj yy, hortensja Anabel. Tu jest taka hortensja ogrodowa. To jest jedna z moich wszystkich hortensji, która chyba ma najwięcej kwiatów, najmniej przemarza. I ona jest taka miniaturowa, ona nie rośnie yy, duża. Ma też takie ładne te liście, takie, no tam wiadomo, trochę po deszczach tutaj wyszło jakiś, jakiegoś grzybka, ale ogólnie yy, fajnie sobie radzi. Tu jest hortensja Vanilla Fraise. Też tak ładnie, ładnie kwitnie. No i tutaj ta strefa, gdzie mam tutaj bananowce i trochę jednorocznych, takie dalie jednoroczne. Oczywiście aksamitki. Tu jest te żółte. No może mi się później przypomni. <laughs> Tutaj łubinek jeszcze kwitnie. No i jeżówki są też tutaj. Tutaj są jeżóweczki. A tu jest taka różowa budleja. O, i tutaj też są motylki. A tu mamy taki jałowiec, który no marnieje, marnieje, po prostu bardzo marnieje. Najchętniej bym go stąd wycięła. On tutaj już rósł, jak my kupiliśmy tę działkę, więc ja go nie sadziłam, a po prostu jest, no brzydki jest. No i myślę nad usunięciem jego, ale to chyba dopiero na jesień, bo naprawdę jest ogromny i byłoby tutaj dużo pracy. Jeszcze strasznie jest kujący. Tutaj jest taka jeżóweczka. To jest nowa rabatka i ona tu jeszcze, no nie jest ta ziemia jakoś tak uzdatniona. A ja mam taką ciężką ziemię gliniastą. Tutaj wejdziemy, tutaj ban-, banan, bananowiec Maureli. Tutaj ładnie kwitnie yy, krwawnik, liliowce, floksy i tu są, o, lilie. Ta jeszcze nie rozkwitła, ale już, już, jutro już myślę, że będą kwiaty. Te już floksy przekwitły, tu białe, taki biały kącik, a pomiędzy tym e, drzewiasta lilia, taka żółta. Przepięknie pachną. Wieczorem to jak się przechodzi, to ten zapach idzie razem z nami. E, tu jeszcze e, kwitną Juki. A chciałam wam jeszcze tam pokazać hmm, taką hortensję kupiłam w zeszłym roku w takim markecie Bricomarché i ona była bez opisu. Właśnie nie wiem, co to jest za hortensja, może ktoś wie, bo ona tak jakby miała takie spłaszczone te kwiaty. Czy tylko tak po prostu, że jest taka mała, może ktoś wie, co to jest za hortensja i podpowie. Posadziłam ją tutaj, w tym miejscu, bo chciałam mm, trochę się tutaj przed tymi tujami osłonić, bo tu mam przejście do moich, tam do mojej filtracji, do moich beczek. A tu orszelina będzie kwitła. Biała orszelina. Też ma przepiękny zapach i przyciąga dużo zapylaczy. Jest jeszcze różowa, ale nie mam różowej, mam tylko białą. Także na dniach też zakwitnie ta orszelinka. Tu już też lilie przekwitły, no muszę to powycinać wszystko, ale no mówię, przez te prace przy słoikach to jestem trochę spóźniona z tymi pracami ogrodowymi. Tu jest taka hortensja, ta jest z takich niższych, ona nie rośnie taka duża. I tutaj e, też ta lilia drzewiasta. I tu już ma takie dwa małe dzieciaczki. Też rudbekie już kwitną. Tutaj taki liliowiec, floksik. I ta tojeść też już mam do wycięcia. A tu jest taki rozwar różowy, a tam mam biały. A tam jest taki śliczny biały. No i tu już też do wycięcia, do przycięcia bodziszek. Yy, Tu mam rozwar ten niebieski. Piękny, pięknie kwitnie. I lawendy już, ale jeszcze widzę, przelatują te trzmiele, także jeszcze chwila i dopiero powycinam. Jeszcze zostawię na chwilę. Tam też jest budleja, ta wysoka. I pelargonie też już poprzekwitały, takie się marne trochę porobiły po tych deszczach, bo pelargonie nie lubią za dużo wody. Tu taka y, różowa lilika. No i jeżóweczki. Piękne jeżóweczki. Złocieniec powoli też już przekwita.
I tutaj też mam jeżóweczki. Tu mam taką. To jest nowy nabytek. Parę dni temu kupiłam. Przepiękna. Też mam z, z własnego siewu. To jest chyba z własnego siewu, bo wysiewałam w tamtym roku. Także trochę jest tych jeżówek wysianych. A tutaj strefa z owadożernymi. Zobaczcie, jak tam żabki rządzą. Przepiękne. Wylegują się tutaj. A tu już kwitną rosiczki. Tu mam muchołapkę, która też będzie kwitła. Tam kapturnica kwitła pięknie. Tu jest też taka rosiczka. Ściągłam teraz tą siatkę, bo ptaki teraz nie budują gniazd i na razie nie widzę, żeby tu wyskubywały ten mech, a tak one zwykle wiosną skubią tutaj. Tam mam też kolokazje posadzone w donicach w oczku, ale jakoś tak trochę słabo rosną. Nie wiem, jedne rośliny pięknie rosną, inne mają chyba za dużo tego deszczu i zimna, bo zimne noce. Tu bananowce, też jeżówki, oliwka. Już astry też, to samosiejki. Ja już teraz praktycznie nie wysiewam astrów, bo one same się wysiewają. Tu piękne jeżóweczki. Tu też lilia drzewiasta. Ta już tu przekwitła. I też mam cynie, co roku cynie sobie wysiewam, bo cynie też długo kwitną. A jak inne kwiaty przekwitają, to jeszcze ładnie cynie zdobią ogród. A tu chcę Wam pokazać jeszcze kanny. Te mniejsze kanny to są moje z wysiewu, z nasionek, w tym roku wysiane. Zobaczcie, ta już będzie kwitła, ta też ma kwiatka. No są malutkie, no ale one w tym roku były wysiane, także z nasionek. A te dostałam od koleżanki, to jest Kleopatra, a ta to nie wiemy jak się nazywa, ale też bardzo ładnie posadziłam je no, niecały miesiąc temu i już tak ładnie tutaj rosną.
No mój winogron niestety zachorował. Ten jasny zachorował. Dostał tej szarej pleśni yy, i musiałam użyć chemii. Nie wiem, czy cokolwiek już to pomoże, ale chciałam ten, co mam w ogrodzie, i tutaj mam jeszcze taki ciemny. Tamten nie miał tej pleśni, więc może uda się jeszcze coś uratować. Szkoda, bo naprawdę zobaczcie, ile tego jest. No fakt, że bardzo gęsto tutaj jest, no ale to ten winogron tak jak chwast po prostu jest przycinany i na jesień, i na wiosnę, a tak strasznie się rozrasta. No i tutaj mam funkię, tu będą później rozchodniki kwitły ładnie. I tutaj też latria kłosowa, do niej też motylki przylatują. I tu ta rudbekia babcina. Babcina, no to faktycznie babcina, pamiętam u babci yy, zawsze były te kwiaty. A tu jakie wysokie słoneczniki, zobaczcie. Tu jakie wysokie porosły. Tu jest milin. Tam ogródka warzywnego nie będę pokazywać, ale na razie jeszcze pomidorki nie załapały żadnej choroby, to się cieszę. Jakoś sobie tam radzą. Tutaj floksy. O, tutaj też pięknie lilijka rozkwita. A tutaj jeżóweczki. I tu jest taka lilia e, tropikalna, tak? Jak ona się... Nie, nie tropikalna, tylko azjatycka. O, azjatycka. I już dawno mateczna cebula wymarła, nie było jej i byłam w szoku, jak teraz zakwitła, że gdzieś tam były małe przybyszowe cebulki i tu sobie pięknie zakwitła i ma cudowny też zapach. Tutaj liliowce, tutaj też cynia i tu budleja, która już, e, jedna z pierwszych, która zakwitła, już przekwita. Będę musiała już pościnać te kwiaty przykwitłe i ona jeszcze będzie wypuszczała cały czas. I hibiskus, hibiskus mój olbrzymi hibiskus zaczyna rozkwitać. E, czekam aż tak naraz wszystkie kwiaty zakwitną, ale no nie zawsze tak się zdarza. Teraz jest ciepło, to może, no ale jutro ma padać, to nie wiem, czy uda się, żeby tak ładnie rozkwitł, żeby wszystkie kwiatki naraz kwitły. Tutaj taki liliowiec. I tu następna piękna lilia, która też przepięknie pachnie. Już teraz e, podchodzę, to jest południe. Jak one pięknie pachną, te lilie. Tu jeszcze jakaś taka pojedyncza, jakiś dzieciaczek z takiej trąbkowej, żółta też pachnąca.
I tutaj ta biała będzie rozkwitać. Też. Pysznogłówki już przekwitają. Ale tutaj mam jeszcze jeżóweczki. Tutaj są słoneczniki, te są trochę niższe, bo tu różne wysiewałam, też takich, z takich niskich. Tu widzę, już będzie e, rozkwitał. Tu też mam te mm, malwy. E, to pierwszy raz będą kwitły. W tamtym roku były wysiane i na jesień posadzone. Oczywiście złapały to choróbsko, ale będą rozkwitać powoli. Także zobaczę, jakie kolorki. Tutaj taka różyczka. Tu jest latria. No i tu moja niebieska hortensja ogrodowa, która ma parę kwiatków na krzyż. I jeszcze też ma jakąś chorobę. Pryskałam tym żelazem, podlewałam, ale jakoś to nie bardzo pomaga, nie wiem. Bo muszę znowu zrobić oprysk. Tutaj też e, hortensja e, chyba Vanilla Fraise, ale nie jestem pewna. Tu niedawno posadziłam e, taką Anabel, ale coś jej listki przysychają, nie wiem, coś tu. Ale to nowa posadzona, mam nadzieję, że ona po prostu na przyszły rok już e, po prostu będzie lepiej rosła. Teraz może coś albo za sucho, albo no nie wiem, po prostu tak listki przysychają. Albo za dużo wody. Chociaż tutaj tak jest trochę osłonięte pod tą czereśnią. Ale deszczu naprawdę dużo u mnie. A tam Anabel e, taka różowa. Tutaj. No i tu oczkowodne. Tam sobie e, lilijki rozkwitają. I rybki tu przypływają. Widzą mnie tylko, to od razu płyną, bo już zobaczyły panią. I daj pani jeść, tak? I tutaj też kolokazja posadzona w gruncie. Zobaczcie, jakie ma duże liście. A to hibiskus bagienny. Też jest posadzony tutaj w oczku. A tam proszę, o, o, uciekły. No, te żabki uciekają. Tu trytoma.
O, a tutaj mięta wodna sobie kwitnie. Tu na tej bączek, co siedzi, to jest mięta wodna. Tutaj jest jej dużo. I zaczyna rozkwitać mięta. Tu ładnie rozpław sercolistny kwitnie w oczku. O, tam jeszcze niezapominajka zakwitła. Osoki, tam widzę kwiatka. Osoka kwitnie, tam taki biały kwiatuszek, nie wiem, czy widać. Powoli zbliżamy się już ku końcowi. Tu papirus. Tu też jest hibiskus bagienny w oczku, tam jest kolokazja. Także obeszliśmy cały mój ogródek. Także będę się żegnać, kochani, z wami. Nie wiem, kiedy będzie następny filmik, ale myślę, że pewnie wkrótce coś się pojawi. Ostatnio tam więcej shortów wrzucam, bo pogody nie było, po prostu cały czas padał deszcz, no i sporo tej pracy mam z tymi słoikami, przetworami. Za niedługo później może i brzoskwinie, jakieś inne owoce, także to też zajmuje sporo pracy. I jeszcze na koniec chciałam Wam wszystkim serdecznie podziękować za to, że odwiedzacie mój kanał, za subskrypcję nowym subskrybentom, za przemiłe komentarze, za polubienia. Serdecznie Wam, kochani, dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia.